W Jemiołowie odbyło się Wielkie Święto Rolników i Mieszkańców Powiatu Świebodzińskiego. Dożynki rozpoczęła uroczysta msza święta, a kolorowy korowód przejechał ulicami miejscowości, niosąc radość i tradycję.
Stawiamy na miejscowości, gdzie ta tradycja dożynkowa jest żywa. Tam, gdzie ten obrzęd dożynkowy ma taki wymiar jak kiedyś, że jest to podziękowanie Bogu za plony, za opiekę, za dary, za siłę do ich zebrania. I druga część to część zabawowa, w której no, jest czas na świętowanie. Ten rok był bardzo trudny dla rolników. Ciężkie w ogóle czasy zapowiadają się dla polskiego rolnika. No i trzeba dbać o to, żeby za te 5, 10, 15 lat na bazie takich miejscowości ta tradycja dożynkowa i szacunek do pracy na roli, do trudu był cały czas odpowiedni.
Chcę przekazać ten chleb jako symbol pracy ciężkiej rolników na ręce państwa, aby sprawiedliwie dzielili każdemu według potrzeb.
Z wielkim szacunkiem i wdzięcznością przyjmujemy ten chleb jako owoc trudu, pracy tegorocznej rolników. Postaramy się go dzielić mądrze i sprawiedliwie. Bóg zapłać.
Tak, jeżeli chodzi o tradycję dożynek, to jest ona kultywowana tutaj w Jemiołowie od lat, odkąd ja pamiętam tak naprawdę. W tej formie, czyli z pielęgnacją na tą część taką tradycyjną, na korowód, to jest od nastu lat już. Także tu jest ogromne, ogromne zaangażowanie mieszkańców oraz gości, naszych przyjaciół też, którzy odwiedzają nas w czasie tych dożynek. Duma mnie rozpiera. Jest to wspaniałe wydarzenie, bardzo scala to wszystkich mieszkańców. Widzę ogromną chęć działania, motywację, każdy się wzajemnie nakręca. Ludzie są coraz bardziej pomysłowi, jeżeli chodzi o wystroje maszyn, no i scenizację przed domem. Bardzo mi się podobało tutaj zaangażowanie naszej młodzieży, która przygotowała też swoją platformę. Bardzo mnie to cieszy, że oprócz tego, że starsze pokolenie jakby kultywuje tą tradycję, średnie pokolenie też jakby idzie za tym, ale widzę młodzież, która też bardzo im się to podoba, też jakby przejmują, potocznie mówiąc, po nas tą pałeczkę i też są tym zainteresowani i angażują się w to święto. Także serce rośnie, jak się na to patrzy.
Jesteśmy starostami dożynek powiatowych 2025 powiatu świebodzińskiego.
Natomiast mój
Znajdujemy się w miejscowości Jemiołów oczywiście. Najpiękniejszej miejscowości w Polsce, 2016 rok. <laughs>
mąż jest od urodzenia jemiołowianinem i jest też rolnikiem, dlatego jego miejsce tutaj i rola w tych dożynkach jest jak najbardziej zasłużona.
Tak.
Ja jako żona rolnika mogę tylko dodać, że te żniwa były nerwowe.
<laughs> Rzeczywiście udzielało się wszystkim ta nerwówka i ta niepewność, kiedy, czy zbierzemy, bo też widzimy, że w Polsce różne kataklizmy przechodziły, gradobicia takie, że rolnicy właściwie już nie mieli co zbierać, zalania, powodzie punktowe, bo to też bardzo często pogoda jest no taka, że w jednym miejscu nagle jest dużo deszczu, czy jakieś gradobicie obok, kilka kilometrów nie ma i to właściwie los potrafi właśnie tak zrządzić, że jedni rolnicy mają zdecydować, potrafi o tym, czy rolnik coś zbierze, czy właściwie, czy nic.
I decydować kto.
Dożynki to wyjątkowy dzień dla każdego rolnika, bo właśnie w tym dniu rolnik odpoczywa, rolnik się cieszy, że ta ciężka praca jego się zakończyła i doszło do tego, że chlebek znalazł się na stole. I to jest to, czego oczekujemy od rolników, żeby nam nigdy nie zabrakło tego chleba.
Święto Plonów w Jemiołowie było nie tylko okazją do podziękowania rolnikom za ich trud, ale też czasem muzyki, zabawy i pielęgnowania pięknych wiejskich tradycji. Wspólne świętowanie pokazało, że ta ziemia łączy ludzi pracą, sercem i wdzięcznością.